Wybiła godzina czternasta, więc standardowo piętnaście minut z Revitem na luzie przed nami. Krzysztof Adach z tej strony i dzisiaj zajmę się tematem, który ostatnio coraz częściej do mnie, można powiedzieć, przychodzi, z którym się zderzam, czyli mianowicie z tematem przemodelowania, zbyt dużego uszczegóławiania modelów revitowych, zwłaszcza w trzy D. Otóż nie wszystko musi być modelowane w trzy D, część rzeczy możemy sobie dorysowywać na płasko, uzupełniać model, uzupełniać dokumentację detalami płaskimi, które nie będą obciążały naszego modelu, nie będą spowalniały jego pracy, a będą wnosiły odpowiedni wkład w dokumentację, będą ją odpowiednio uszczegóławiały. I takim reprezentantem tego właśnie uszczegóławiania w dwa D będzie powtarzalny detal i dzisiaj postaram się zaprezentować, jak taki detal stworzyć od samego początku, od pojedynczego komponentu detalu, czyli nowej rodziny, no i później wczytamy go sobie do projektu i skonfigurujemy detal powtarzalny. Pamiętajmy, praca w Revicie to nie są mistrzostwa świata w modelowaniu trzy D. Tutaj chodzi o to, żeby cały czas model pracował wydajnie, żeby łatwo nam było stworzyć dokumentację, żeby była ona kompletna, ale tu nie chodzi o jakiś wybitny szczegół. Nie modelujemy zapraw między cegłami, nie modelujemy dziurek od klucza, a to są przykłady, z którymi już się spotkałem, dlatego je, e, przywołuję. No i pozwolę sobie przełączyć się oczywiście do Revita, tak żeby rozpocząć pracę. Mam tutaj jakiś przykładowy model i mniej więcej w tym miejscu znajduje się pomieszczenie, gdzie będzie podniesiona podłoga. E, no i w przekroju fajnie byłoby wrysować słupki podpierające tą podłogę, natomiast oczywiście nie ma absolutnie żadnej potrzeby i konieczności, żeby modelować te słupki w trzy D. Poza jedną sytuacją, kiedy będziemy chcieli robić bardzo szczegółowe zestawienia ilości tych słupków i tak dalej, no to wtedy warto zamodelować. Natomiast do tego, żeby zaprezentować je w przekroju, model trójwymiarowy absolutnie nie jest nam potrzebny. Co więc zrobić, żeby te słupki tutaj się znalazły, ale żeby nie obciążały funkcjonowania modelu? Stworzymy sobie detal płaski, oczywiście na podstawie D W G, którego pobrałem ze strony jednego z producentów. Więc w menu głównym File klikam Nowy, Rodzina i muszę wybrać odpowiedni szablon do tworzenia rodzin. I tutaj będziemy mieli taki szablon jak Metric Detail Item, czyli komponent detalu. Klikam Open po to, żeby otworzyć ten szablon do tworzenia rodzin. I pierwsza rzecz, jaką zrobimy, to wczytamy sobie podkład D W G, z którego wyciągniemy właśnie ten słupek, rysunek słupka, który później wykorzystamy do stworzenia detalu powtarzalnego. To, co widać na ekranie, czyli te dwie przecie-, przerywane linie zielone przecinające się, One wskazują punkt wstawiania, czyli punkt, w którym ja będę klikał na ekranie w momencie, kiedy będę chciał ten komponent wstawić do modelu. No i pierwsza rzecz, przechodzę na zakładkę Insert w menu głównym, Import C A D, czyli zaimportuj plik D W G i namierzamy go na komputerze. Zaznaczam plik, mam opcję wykrywania jednostek automatyczną, klikam Open. No i od razu widać, że chyba nie do końca taki rozmiar jak trzeba, więc zmierzymy sobie, widać pięćset trzydzieści cztery milimetry. Pamiętajcie, że zawsze, y, rodziny tworzy się w milimetrach, taka jednostka jest domyślnie ustawiona, więc widzimy, że źle się wczytało, program źle wykrył jednostkę, więc jeszcze raz robimy to samo i tym razem przy jed-, przy imporcie wybieramy sobie centymetry. E, proponuję, żeby zawsze usunąć wczytany D W G i wczytać go na nowo, żeby nie mieć problemów później ze snapowaniem, bo przy skalowaniu, e, bardzo często te problemy z-, ze snapowania się pojawiają. No i teraz widać już, że, e, mamy tą rzeczywistą odległość pięćset trzydzieści cztery centymetry pomiędzy tymi dwoma ścianami, więc skala jest odpowiednia. Ja sobie zaznaczę ten podkład i przesunę go gdzieś powyżej. I teraz kolejny krok to musimy go rozbić po to, żeby móc wyselekcjonować tylko i wyłącznie jeden słupek. Zaznaczam go sobie oknem i wkleję go w miejscu, gdzie będę chciał ten komponent detalu stworzyć, czyli mniej więcej tutaj. Zaznaczę i przesunę go jeszcze w punkt docelowy. Pamiętam, że punkt przecięcia płaszczyzn odniesienia to jest punkt wstawienia do samego modelu. Całej reszty mogę się pozbyć. No i bardzo ważne, pierwsza rzecz, jaką musimy w tym momencie zrobić, to przerzucić te wszystkie płaskie linie detalowe z podkategorii zero, która jest nazwą warstwy zaimportowanej razem z D W G, na podkategorię revitową Detail Items. Wtedy będziemy mieli porządek już w samym projekcie, ponieważ ta podkategoria będzie sterowała widocznością wszystkich elementów do niej przypisanych. No i zobaczmy jeszcze na zakładce Manage Object Styles, czyli w stylach obiektów, mamy cały czas tą nową warstwę. Ona niestety z D W G przywędrowała do naszego projektu i na zakładce Import Objects również pozostałe warstwy, które znajdowały się w tym, e, pliku AutoCADowym. Dlatego teraz najlepiej wypurgować, czyli usunąć wszystkie elementy nieużywane po to, żeby pozbyć się wszystkich śmieci, które razem z D W G wpadają do Revita. I to jest podstawowa rzecz. Cokolwiek robicie z D W G-ami w Revicie, musicie odpowiednio wyczyścić później projekt, ponieważ wszystkie informacje o warstwach, stylach i tak dalej zaśmiecają, rozbudowują całą bazę danych. Więc mamy już w tym momencie tylko i wyłącznie kilka kresek reprezentujących słupek. To jest oczywiście, e, rysunek absolutnie płaski.
I teraz dodamy sobie, chciałbym sterować wysokością tego słupka, po to, żeby zrobić różne typy, więc dodamy sobie do tego płaszczyznę odniesienia, ponieważ tylko płaszczyzny odniesienia pozwalają na dodanie parametrów i więc od, od, od płaszczyzn zaczynamy. Teraz tą płaszczyznę sobie przesunę na górną powierzchnię słupka narzędziem Align i zobaczmy, ona w tym momencie w żaden sposób z tym słupkiem nie jest związana. Przesuwam płaszczyznę, słupek zostaje w takiej samej postaci, w tym samym miejscu co wcześniej, więc musimy zrobić jedną magiczną rzecz, która spowoduje, że ten rysunek płaski będzie podążał za płaszczyzną. I tą magiczną rzeczą będzie dodanie parametru. Zobaczycie zaraz, że po dodaniu najpierw oczywiście wymiaru, następnie wymiar zamieniam na parametr z jakąś odpowiednią konwencją nazewnic-, nazewnictwa oczywiście stosowaną w każdym biurze, w każdym biurze osobno, więc nadaję parametr i teraz zobaczcie, nic tutaj nie dowiązywałem, ale w momencie, kiedy zmieniam wartość parametru i zatwierdzam Enterem, dzieje się magia. Góra słupka i automatycznie jest dowiązywana do płaszczyzny, mimo tego, że żadnej kłódki nie zamknęliśmy. Ale już samo dodanie parametru w tym szablonie do tworzenia komponentów detalu powoduje, że linie szkicowe są dowiązywane do płaszczyzn. Więc teraz mogę z powrotem wrócić do wartości trzysta i jeszcze spróbujemy zamrozić wysokość tej górnej części, <laughs> można powiedzieć teleskopowej, także dolna będzie miała zmienną wysokość, a góra będzie zawsze taka sama. Dodajemy sobie wymiar, który zamrozimy. I tutaj muszę złapać oczywiście odpowiednią krawędź. Tabulatorem sobie pomagam i zamykam kłódkę. W tym momencie zamrażamy tą wielkość na sto sześćdziesiąt, na sto sześćdziesiąt sześć. No i na przykład wpiszmy z powrotem jeszcze raz czterysta i widać od razu, że ta górna część jest niezmienna w tym momencie. Więc mamy taki detal, który jest sparametryzowany, który wygląda dokładnie tak, jak chcieliśmy. No i teraz przejdźmy do okna Family Types, czyli typy rodzin i utworzymy sobie dwa nowe typy, na przykład H dwieście i od razu zmieniamy wartość parametru na dwieście. Później moglibyśmy o tym zapomnieć, wpiszmy sobie jeszcze H trzysta pięćdziesiąt na przykład i wpiszmy tutaj trzysta pięćdziesiąt wartość. No i teraz jak zmieniamy na dwieście, klikamy Apply, to po prawej stronie widzimy, że mamy słupek dwusetkę, przy trzysta pięćdziesiąt mamy trzysta pięćdziesiąt. Zatwierdzam przyciskiem OK, zapisuję sobie tą rodzinę, czyli Save As, Family Zapiszmy sobie detal słupka, no i ilość wersji, można powiedzieć takich bezpieczeństwa, zmieniam na jedną. I teraz wczytam do projektu, czyli load into project and close i zamknij po wczytaniu. No i zobaczcie, mogę sobie wstawić dwusetkę, ewentualnie w oknie właściwości zmieniam typ na trzysta pięćdziesiąt i wstawiam trzysta pięćdziesiąt, ale trzysta pięćdziesiąt pod podłogą jest za wysoka, natomiast dwusetka prawdopodobnie będzie za niska, więc potrzebujemy coś pomiędzy. Zmierzmy, jaka tu jest odległość. Mamy wysokość trzysta milimetrów, więc muszę utworzyć nowy typ słupka, dlatego we właściwościach mam już wybraną rodzinę, Edit Type, Duplicate na górze, no i wpiszmy sobie nazwę nowego typu, czyli H trzysta i od razu wartość trzysta milimetrów. Zatwierdzam przyciskiem OK, oczywiście wcześniej upewniając się, że wpisałem wartość w odpowiedniej jednostce. No i mam teraz ten słupek trzysetkę, jak go przesunę w dół, widać, że on idealnie mieści się pod naszą podłogą. Ale ja nie chcę wstawiać pojedynczych słupków, mógłbym to oczywiście zrobić i rozmieścić je szykiem, tylko chcę zrobić ten tak zwany detal powtarzalny, który trochę mi to zautomatyzuje. No i przede wszystkim przyspieszy moją pracę. Więc przechodzę na zakładkę Annotate i mniej więcej na środku wstążki mam przycisk Component. Jak rozwinę listę, to pojawia się Repeating Detail Component, czyli powtarzalny detal. Edit Type w oknie właściwości i od razu Duplicate. No i teraz sobie wpiszmy, e, słupek H trzysta, nazwa typu tego detalu powtarzalnego. I pod spodem wypełniamy parametry. Najpierw musimy wybrać detal, który ma być rozmieszczany za pomocą tej funkcji, więc rozwijam listę i wybieram sobie detal słupka H trzysta, tą dokładnie wysokość. Sposób rozmieszczenia fixed distance, czyli na sztywno wpisana odległość. No i wpiszmy tutaj może sześćset milimetrów i na razie zostawmy tak jak jest. Wstawiam przykładowy, no i od razu widać, że musimy go obrócić o dziewięćdziesiąt stopni, przeciwnie do kierunku wskazówek zegara. Jakbyśmy zgodnie ze wskazówkami obrócili, no to oczywiście ta szersza półka, nazwijmy to, wyląduje na dole. Więc zaznaczam ponownie to, co stworzyłem, edit type, czyli edytuj typ i obracamy sobie przeciwnie, dziewięćdziesiąt stopni counterclockwise, przeciwnie do wskazówek zegara. Apply, no i zobaczmy, widzimy, że są teraz elegancko ustawione. Więc prawy klik na to, co już stworzyłem, create similar, czyli utwórz podobny i wstawiam tutaj słupki pod podłogą, od ściany do ściany. Zobaczmy, one zostały wstawione, rozmieszczone dokładnie w takich odległościach, jakie sobie ustawiliśmy. I teraz od razu jeszcze jedna rzecz. Na samym początku słupek wstawił się dokładnie osiowo względem punktu, który kliknąłem, punktu początkowego. Ja chciałbym, żeby on był przesunięty, wsunięty jakby za ścianę, czyli żeby jego krawędź znajdowała się tutaj, gdzie ta kropa. Ponownie muszę wejść we właściwości typu i jest tutaj taki parametr jak inside, czyli wstaw pierwszy słupek, ten krawędziowy można powiedzieć, na granicy, na początku ścieżki. Zatwierdzam przyciskiem OK. No i teraz widzimy od razu, że ten słupek został przesunięty, jego krawędź tutaj znajduje się dokładnie nad kropką pokazującą, gdzie jest początek. No i na końcu jeszcze możemy pobawić się z tym sposobem rozmieszczenia, bo widać, że została nam jakaś przerwa do tej drugiej ściany i albo możemy dołożyć pojedynczy słupek za pomocą zwykłego komponentu detalu, albo możemy zmienić sposób rozmieszczania. Ja tu jeszcze tylko troszeczkę skrócę tą ścieżkę, żeby dokładnie trafiała w krawędź ściany. Wejdźmy jeszcze raz we właściwości typu i zamiast fixed distance wybierzmy sobie maximum spacing, czyli maksymalna odległość pomiędzy każdymi dwoma słupkami ma, ma być sześćset, ale może być mniejsza. Zatwierdzam przyciskiem OK. No i od razu widać, że program delikatnie je ścisnął, ale wstawił nam idealnie na końcu dodatkowy słupek. No i w tym momencie wygląda to w sposób następujący. Więc to, co niektórzy chcą modelować w trzy D, zupełnie nie musi tak wyglądać. Mamy przekrój, mamy uzupełniony odpowiedni detal, a model cały czas efektywnie działa, nie jest nadmiernie obciążony. Oczywiście możemy jeszcze opisać, wczytać odpowiedni opis do tego, do komponentów detalu. Mam tutaj taką rodzinę opisu przygotowaną, więc zobaczcie, w momencie, kiedy my sobie tutaj ją wstawimy, to będziemy mogli dowolnie ten, ten opis zmodyfikować, tak żeby no, elegancko się tutaj wszystko było opisane. Wszystko zależy od tego, jak będziemy chcieli to zrobić. No, proponuję nazwę typu wpisywać taką, żeby później ona była, mogła być wyświetlona przez opis, przez etykietkę. Zobaczmy, jak to wszystko będzie wyglądało w trzy D. Mamy, będziemy mieli teraz takie porównanie Orient to View, Sections, Section zero, czyli przekrój zero. No i widzimy, mamy tutaj to pomieszczenie, jest podłoga podniesiona, trzy D, nic nie jest zamodelowane, natomiast na przekroju widać słupki, czyli mamy ten wyższy detal, który chcieliśmy osiągnąć. Więc jeszcze raz, to jest tylko jeden element, jeden z, jedna z metod, z narzędzi dostępnych do tego, żeby uszczegóławiać rysunki. Oczywiście możemy stosować komponenty detalu, możemy najzwyczajniej w świecie szkicować, jeżeli chcemy, w przekrojach, w rzutach. Pamiętajcie, nie wszystko musi być w trzy D, a nawet nie powinno być w trzy D, bo jak ten szczegół w trzy D jest zbyt duży, no to model coraz wolniej pracuje i ta praca staje się coraz mniej efektywna. Bardzo dziękuję za dzisiaj, piętnaście minut minęło. Oczywiście zapraszam do tego, żeby polecać, czy proszę do tego, żeby polecać te spotkania innym swoim znajomym, może ktoś jeszcze będzie chciał oglądać. Oglądajcie moje filmy na YouTubie, zapraszam za tydzień, zawsze w czwartek o godzinie czternastej. Kolejne odcinki, kolejne tematy, na których będę poruszał no, rzeczy, które mnie intrygują albo o które ludzie mnie pytają, więc myślę, że zawsze coś ciekawego można dla siebie znaleźć. Dzięki i do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku Revitoków.